Cześć, tutaj Marlenka, a dzisiaj mam trochę smutną wiadomość, ponieważ Dzika, ona dostała kataru. A dla kotów katar to bardzo śmiertelna choroba, ale prawdopodobne, że jej nic się nie stanie. Oby. Co gorsze, Dzika zaszła w ciążę nie tak dawno. No i jej dzieci też będą mogły być zarażone katarem i będą mogły po prostu zdechnąć. Ale szkoda mi jej. Ona jest taka fajna. Mm. Z urodzenia była zdrowa. No ale zaczęła chorować. To już jej drugi katar w życiu. Ach, nie zaglądaj na to lustro. <laughs> Wiercisz się, ty wierciołku mały. Ona po prostu jest taka bardzo nadpobudliwa. Ale z katarem dobrze się na pewno czuje. Dobra, z katarem się niedobrze czuje. No ale ze mną dobrze się czuje. Jem zawsze dokarmiam, chociaż nie mogę. Pewnie gdzieś tutaj, gdzieś tutaj są takie dzidzie, co? Takie małe kicie. Co nie, kicia? I będą małe kiciusie, tak? W twoim brzusiu. Hmm. Fajnie będzie, jak będzie miała kicie. Będziesz miała kim się zajmować. Ona jest bardzo opiekuńcza. Raz moja kociczka urodziła takiego synka swojego. Kota, kocurka. I on się po prostu, nie wiem, źle czuł. Ale no, chociaż i tak zdechł. Nazywał się Beniu. Nie, to był Junior. O, Junior. Juniorek. No to Dzika się nim zajmowała. Była wtedy jeszcze mniejsza, ale zajmowała się nim, myła go. No, bo tam ta kicia go po prostu nie chciała. Ale Dzika jest zbyt opiekuńcza. Dobrze będzie wychowywała swoje dzieci. Chociaż mam taką nadzieję. Oj, Dzikuś, patrz się tutaj do kamerki. Chodź tu, patrz się do, patrz się do kamery. A! O, chyba kończymy, co? To nic, może będzie jej lepiej, może gorzej, ale oby jej przeszło. Mam nadzieję, że nie zdechniesz. Co, maluchu? Co? Też cię kocham. Dobra, to ja kończę ten filmik. No i wracam odrabiać zadania domowe. Trudno, taki mój los. Na razie.